Dzień dobry, witamy Was w firmie Senegis. Jesteśmy firmą produkującą systemy grzewcze i dzisiaj chcemy porozmawiać z Wami na temat folii grzewczych. Czym jest wspomniana folia grzewcza? Folia grzewcza to nic innego jak emiter podczerwieni. Jest to urządzenie elektryczne, które po podłączeniu do napięcia emituje falę podczerwoną.
Czyli krótko mówiąc ciepło. Stosując folię w podłodze, czy pod podłogą pływającą, pod wylewką bądź w suficie, uzyskujemy po prostu ciepło, czyli nagrzewamy pomieszczenia do zadanej temperatury. Folia grzewcza jest urządzeniem elektrycznym, które podłączamy do prądu, gdzie ta pasta węglowa, która jest w samej folii, pod wpływem działania owego prądu emituje podczerwień. Fale podczerwone mają trzy długości: krótkie, średnie i długie. Długie są używane w przemyśle, średnie, czyli takie, które mamy w folii, yy, używane są do uzyskiwania ciepła, i krótkie to są między innymi takie, które wykorzystywane są do chociażby leczenia wszelkiego rodzaju urazów, stawów, mięśni i tak dalej. I stosując taką folię na podłodze, czyli przykrywając ją na przykład panelami bądź podłogą pływającą, uzyskujemy efekt typowej podłogówki, czyli podłoga zostaje nagrzana poprzez folię i to ciepło jest później oddawane na pomieszczenie.
Funkcja P T C to jest nic innego jak specjalny dodatek z nanocząsteczek żywicznych. Ten dodatek jest dodawany do naszej pasty karbonowej, która jest jakby częścią całego procesu produkcji i częścią folii grzewczej.
Powodują, że opór rozchodzenia się prądu po tej paście jest mniejszy.
I cóż uzyskujemy dzięki temu? Otóż folia, żeby emitowała dużo podczerwieni, a nie działała oporowo, potrzebuje stabilizacji temperatury. I w sytuacji, kiedy w innych foliach temperatura kumuluje się, na przykład z uwagi na to, że w danym miejscu leży dywan, w sytuacji, kiedy klient skorzysta z naszych folii, naszych rozwiązań, to w miejscu, gdzie jest dywan, funkcja P T C stabilizuje temperaturę. I jak ją obniża, czyli stabilizuje, dzięki temu zużycia energii są niższe, nawet do trzydziestu procent. I to jest nasz wyróżnik na rynku, który powoduje, że eksploatacja, późniejsza eksploatacja folii grzewczej z naszą folią wychodzi dużo, dużo taniej. A biorąc pod uwagę koszty zakupu energii, no jest to ważny argument za zakupem naszej folii.
Jednym z pytań zadawanych przez klientów jest to, czy w moim budynku można zainstalować folię. I od razu mogę odpowiedzieć, że tak, w każdym budynku można zainstalować folię. Z naszego doświadczenia e, wiemy, że folie nadają się i do nowo budowanych budynków, wszelkiego rodzaju, murowane, szkieletowe, do starych budynków, do starych kamienic, które nie mają izolacji, e, do budynków e, wielopowierzchniowych typu kościoły, gdzie mamy realizację, typu magazyny, sklepy, czy hotele, gdzie metraże są rzędu kilka tysięcy metrów kwadratowych oczywiście.
Firma Senegis istnieje od dziesięciu lat. Od pięciu lat zajmujemy się techniką grzewczą. Posiadając tak bogate już doświadczenie w produkcji, ale również w montażu naszych folii, wiemy, gdzie można zainstalować taką folię. Podstawowym miejscem, gdzie montujemy naszą folię, to jest podłoga. I podłogę możemy, pod podłogą możemy zamontować bezpośrednio pod podłogą pływającą, jakim są panele lub deski barlineckie.
Warto wspomnieć, że nasza folia nadaje się do montażu pod wylewkę, co nie jest taką oczywistą sprawą. Są na rynku folie, które są stosowane pod wylewkę, ale już z doświadczenia innych klientów, nie naszych, <laughs> wiemy, że te folie potrafią po prostu pod taką wylewką zgnić. Z naszą takich problemów nie ma.
Kolejnym miejscem, które możemy zainstalować naszą folię, to jest sufit bądź też ściany. Folia jest na tyle elastycznym produktem, który pozwala nam tak naprawdę na bardzo dużą dowolność montażu. To, co potrzebujemy do sprawnego, szybkiego montażu naszych folii, to przede wszystkim współpraca z naszym klientem. Nasi klienci powinni nam przygotować przede wszystkim zasilanie, czyli krótko mówiąc, w każdym pomieszczeniu zamkniętym montujemy termostat i do tego termostatu powinno być zasilanie o przekroju trzy razy dwa i pół milimetra kwadrat.
Puste pomieszczenia, czyli puste podłogi, gdzie możemy wejść i od razu rozkładać folię. W sumie te dwa punkty. Puszka z zasilaniem na wysokości włącznika światła i pusta podłoga, czysta. I najłatwiejszym przykładem będzie budynek stumetrowy. Będzie to jakiś tam punkt odniesienia. Te informacje, które teraz też tam przekażę, nie są obliczane na jakichś kalkulatorach, tylko są to informacje zbierane od naszych klientów po sezonach grzewczych. I nie ma też w sumie jednoznacznej odpowiedzi, ponieważ różne są budynki, różne izolacje, różne okna, różne temperatury i tych zmiennych jest jeszcze wiele, ale te widełki są powiedzmy od kwoty dwóch tysięcy złotych za sezon grzewczy, czyli mam na myśli sześć miesięcy przy temperaturach około dwudziestu jeden stopni, do nawet trzech, trzech i pół tysiąca za sezon grzewczy w budynkach tych bez izolacji albo z bardzo słabą izolacją. Także między dwa do trzech, trzech i pół tysiąca za sześć miesięcy to jest koszt ogrzewania budynku folią.
To, co wszystko się wydarzyło odnośnie ogrzewania w naszym kraju, rosnących kosztów za węgiel, za gaz, za pelet, czy nawet niedostępność tych produktów, jedynym i sensownym rozwiązaniem jest ogrzewanie się prądem, co jeszcze parę lat temu było nie do pomyślenia. W polskich warunkach przynajmniej, ale dzisiaj my przynajmniej wiemy i nasi klienci też, że koszt ogrzewania folią przy stu metrach jest, tak jak wspomniałem, dwa czy trzy tysiące złotych za sezon grzewczy, ale najważniejszym argumentem na plus za folią jest to, że my to paliwo możemy sobie sami wyprodukować, czyli zakładając instalację fotowoltaiczną, jesteśmy w stanie wyzerować sobie koszty ogrzewania plus pozostałe koszty, czyli zapotrzebowanie na energię w budynku.
Mamy kilka podstawowych argumentów za tym, żeby wybrać nasze rozwiązania. Przede wszystkim folia jest jednym z najtańszych rozwiązań na rynku grzewnictwa. Krótko mówiąc, bariera wejścia w ten rynek jest dużo, dużo niższa, jak chociażby w przypadku konwencjonalnego ogrzewania, czy to w oparciu o kotły gazowe, czy to w oparciu o pompy ciepła. To jest jakby pierwszy koronny argument za. Kolejnym argumentem za są koszty eksploatacji. Po zakupie naszego systemu grzewczego nie ma na rynku rozwiązania, które byłoby tańsze w eksploatacji. Zwłaszcza w oparciu o folię Senegis, która posiada funkcję P T C, o której wspomniałem wcześniej. Kolejnym argumentem za jest fakt, że folia jest czysta, łatwa i szybka w montażu. sto metrów kwadratowych nasze ekipy monterskie są w stanie zamontować klientowi w ciągu
dziesięć godzin, bo średnio czas montażu to dziesięć metrów na godzinę. Warto wspomnieć, że oprócz tego, że oczywiście tą folię jesteśmy w stanie zainstalować i jest ona tania w, w zainstalowaniu, to świadczymy również usługi montażu samej fotowoltaiki, gdzie łącząc jeden system z drugim jesteśmy w stanie Państwu wyzerować budynki w zapotrzebowanie na energię. Wiemy, że to są wtedy koszta gdzieś tam zdecydowanie większe, ale oczywiście świadczymy też pomoc w finansowaniu, czyli gdzieś tam rozkładaniu tego na raty i załatwianiu wszelkiego rodzaju dotacji.
Kolejną zaletą naszego systemu grzewczego jest długa gwarancja. I mam tu na myśli naprawdę bardzo długą gwarancję, dlatego że jest to nawet trzydzieści lat, co w porównaniu chociażby do pomp ciepła, które posiadają pięć siedem lat gwarancji, jest to okres, który gwarantuje Państwu bezpieczne użytkowanie naszego systemu grzewczego, wiedząc, że czuwamy nad poprawnością działania.
Zgadza się. Mając jeszcze foto, które ma gwarancję na lat dwadzieścia pięć, tworzymy sobie zestaw, który jest zabezpieczony na pewnie długość życia całego budynku.